Na razie tylko dla zorganizowanych grup dzieci i młodzieży i to przy maksymalnie pięćdziesięcioprocentowym obłożeniu. Tak przynajmniej do dwudziestego dziewiątego maja będą funkcjonować baseny i kryte obiekty sportowe. Tak będzie też z termami maltańskimi, które po raz pierwszy po poluzowaniu obostrzeń odwiedzających przyjmą szóstego maja. Na razie dostępne będą tam tylko baseny sportowe.
Ściągnęliśmy już firmę sprzątającą. Oni wchodzą, zaczynają obiekt przygotowywać, tak żeby na szóstego było gotowe. To są tysiące metrów kwadratowych, więc to wymaga trochę czasu. Jesteśmy też dogadani z firmą ratowniczą, także myślę, że na tego szóstego baseny sportowe dla grup zorganizowanych, jak to się ładnie mówi, będą gotowe. Natomiast pozostałe strefy prawdopodobnie dwudziestego dziewiątego i tam mamy troszkę czasu, nie musimy się na razie tak spieszyć.
Za to od wtorku czwartego maja zostaną wznowione kursy nauki pływania i inne zajęcia dla osób poniżej osiemnastego roku życia, prowadzone na pływalniach Atlantis, Chwiałka i Rataje. Póki co, ze względu na prace serwisowe, nieczynna będzie pływalnia miejska Winogrady. Ewelina Dernoga, Puls Dnia.